Dzień dobry, panie prezesie, zdrowia, wytrwałości i miłości od ludzi.
Niestety pan nie może wejść. Może pan iść tam dalej do innego kościoła na mszę.
A ja tu, w związku ze Smoleńskiem, tradycyjnie przychodzę.
No ale tutaj.
Zbrodnią niesłychaną.
Dobrze, ale został pan tutaj poinformowany, że pan nie wejdzie, więc uprzejmie pana proszę, żebyśmy odeszli stąd.
Tak jak Katyń, taki Smoleńsk, taki sami strach. No ja będę stała, aż będzie wicepremier.
No ale niestety pan tu już nie wejdzie, jest limit osób, tak?
Będzie wchodził.
Jest już tak rozdysponowane miejsce, że pan nie wejdzie.
Nie.
Mamy czas pandemii, panują pewne ograniczenia. Jak tu dostał pan informację?
Ja przeżyłem dur brzuszny, pamiętam też czerwonkę i w związku z tym nie lękam się pandemii. Koklusz to była też zaraza.
Proszę pana, żeby opuścić tutaj kościoła, no.
A ja proszę pana, żeby pan przestrzegał prawa należne katolikom, że idzie do kościoła, do którego chce.
Ale niestety pan nie wejdzie tutaj. Dobrze pan wie dlaczego. Już panu to wyjaśniłem. Także proszę pana, przejdziemy, może pan tam obok jest drugi kościół, tam też będzie msza, może pan tam się pomodlić.
Nie, ja tu chcę zobaczyć przykładowo.
Ale tutaj nie wejdzie pan, to może pan tutaj przyjść, jak się msza skończy, będzie następna.
Nie, ja w czasie mszy. I to będzie na wieki
Ale będzie następna msza, może pan przyjść na następną mszę.
Nie, to będzie popularyzowane na wieki, że były takie czasy, gdzie asy utrudniali wejście do kościoła.
Proszę pana, zapraszam, odejdziemy tutaj z kościoła, dobrze?
Pamiętamy, nie dotykać mnie proszę.
Ale proszę wykonywać moje polecenie, wydaję panu polecenie.
Premiera Imre Nagy, co to Węgrom życia nie pozwolił, bo sowieckie tanki burzyli węgierską stolicę.
Proszę pana, proszę tego nie robić. Przejdziemy na bok, żeby nie blokować wejścia? Proszę pana.
Nie, żeby słyszeli wchodzący parlamentarzyści, bo parlament jest najważniejszym prawem.
Przejdziemy tam na bok, tam troszkę dalej.
Proszę nie ruszać mnie, nie dotykać, bo tam wirus.
Ale proszę pana, wydaję panu polecenie, nie może pan tutaj wejść do kościoła. Proszę pana, zapraszam.
Niech pan mnie nie rusza. O, kamery.
Ja pilnuję tylko pana, żeby pan się nie przewrócił, bo widzę pan o lasce.
No, dziękuję bardzo.
To zapraszam, odejdziemy się.
Moje bezpieczeństwo to ta laska mnie podpiera. Nieprzyzwoicie jest przed bramą kościoła straże jakieś niekościelne. To powinny być straże kościelne wpuszczające do kościoła.
Zapraszam.
Ślicznie dziękuję.